W ramach pikniku do Nadleśnictwa Bełchatów zawitał sokolnik ze swoimi podopiecznymi. Ogromne zainteresowanie wśród najmłodszych budził kruk o imieniu Magda. Najprawdopodobniej wszystko za sprawą filmu Akademia Pana Kleksa.
W związku z tym, że nadleśnictwo to obchodzi swój piknik, jest mam tu chyba 14 ptaków, nawet dokładnie nie policzyłem. <laughs> Wśród nich są dwa orły, 4 sokoły, 5 sokołów widzę. Jeszcze jest dwie sowy, o nie, przepraszam, 4 sowy. Jest myszołów rdzawosterny i jest Harris, to znaczy myszołów towarzyszący.
Wszystkie bardzo atrakcyjne. Widać, że bełchatowianie lubią obejrzeć tego typu, tego rodzaju zwierzynę.
Proszę panią, tak się składa, że już prawie tyle lat jestem sokolnikiem w Bełchatowie i już wiele osób mnie zna. I ja mieszkam na Przytorzu, to dużo osób przychodzi, także wiele osób tutaj co jest, to mnie zna dobrze.
Za sprawą popularności jednej z bajek dzieci przychodzą i pytają się, czy to jest z Akademii Pana Kleksa.
Tak, jeśli o kruka, tak, bo tak samo jak i chodzi o sowę śnieżną, bo to tak samo jest w Potterze. Harry Potterze też występował śnie. Akurat tydzień temu był piknik w Szczercowie i też tam miałem śnieżną, teraz puściłem do pierzenia.
Magda też już występowała.
Bo Magda to jest popularnym ptakiem, które już wiele, nawet i to dużo w telewizji występuje. No i w wiele filmach występuje, także nawet mieliśmy teraz do Unii jechać. O, <laughs> występować. Pójdź, Magduś. No. Także kruk, nie to, że są długowieczne, to są bardzo przyjemne i inteligentne ptakami.
Właśnie, pan tutaj podkreślał, że ona potrafiłaby sobie sama rozwiązać sznurek, który pan tutaj...
Tak, to jest tak, to one oczywiście reagują tak jak dziecko, można się bawić. <laughs> No, ja, no. Oczywiście to jest ona, bo on jest większy, bo tak jak u ptaków drapieżnych samice są większe, samce odwrotnie mniejsze, bo są wyżywicielem rodziny i tam więcej muszą szybciej zdobyć pożywienie, a samica musi wychowywać, myśleć na małych. A u kruków jest odwrotnie. No, nie jak powiedziałem, no niektórzy mówią 70, niektórzy opisują, że 100, 120 lat żyją kruki.
A ta Magda ile z panem już jest?
I no już teraz jest 9. rok już jest.
Da się ją udomowić?
To znaczy, wie pani co, to tak udomowienie to nie o to chodzi, bo to wiadomo, że to ukrócenie. Ukrócenie to polega na obcowaniu, obnoszeniu i przebywaniu ptakami. To nie jest tak, że no wszystko można o, aha.
Reaguje na pana bardzo dobrze.
Wie pani co, tak, są ptaki, które reagują właśnie na opiekuna, bo jak myśmy tam wzięli taką jednego myszowo, nie myszowa, tylko Harrisa, to on na mnie w porządku, a na kogoś będzie tak puszył się tego. I mam też psa, który jak powiem broń ptaka, to idzie do człowieka i tak pupą. <laughs> No tak śmieszne jest, ale o widzisz? O pani, jak to jest sowa, jaki chłopczyk ma, o masz sowka. Drugą weź na rączkę, daj.
Do góry rączkę. Rączkę tutaj, tu musi być.
No włóż rączkę.
Dzieci na pewno nie
Drugą, lewą.
W lewo.
mogą tego ptaka.
No będzie, jak urośniesz, a pójdziesz do szkoły leśnej, bo tam przeważnie są sokolnicy, tam do te szkółkę leśnej, tam gdzie są te sokolniczki i sokolniki. Dużo osób właśnie w gronie takich gniazda sokolników właśnie jest techniką, gdzie dzieci uczą się i obcują tymi ptakami.